Guten Morgen. Piję kawę. Wstałam o dwunastej. Wczoraj o trzynastej. To jest jakaś tragedia, bo zawsze wstaję, nie wiem, tak no najpóźniej o dziewiątej. Co to ma niby być? Ja nie wiem, jak to się stało, ale naprawdę ostatnio mam problem z tym i za późno wstaję i to trzeba zmienić, ale to nieważne. Bardzo mnie to wkurza, że w poniedziałek wracam do szkoły, ale to jeszcze tydzień, więc muszę wykorzystać dobrze ten tydzień. Będę musiała się uczyć na chemię, bo mam trzy sprawdziany do napisania. Nie no, ale ja wiem, że ja to zdam. Co nie? Jeszcze matematykę mam do napisania. Plan jest taki, że o szesnastej pojadę sobie na siłownię i posiedzę tam jakoś do dwudziestej, a potem wrócę i pewnie pójdę spać, bo nie będę miała siły na nic. Nie no, nie mogę iść spać, bo to już będzie przesada. Porobię coś sensownego, mam nadzieję. Wczoraj słuchałam fajny podcast i nie wiem, co to był za podcast, ale po prostu chciałam wam powiedzieć, że słuchałam, bo był naprawdę fajny. A dzisiaj przez jakieś pięć minut słuchałam afirmacji, bo ja chcę, żeby moje życie po prostu znowu było... Nie no, nigdy nie było w sumie poukładane i takie spokojne, ale chcę, żeby teraz takie było. I właśnie słuchałam tych afirmacji i ta pani tam mówiła takie, wiecie, wartościowe rzeczy i wow, chce mi się żyć. Znowu. Nie no, tak naprawdę nigdy mi się nie chciało. Nie no, chciało czasem. Nie, szczerze nie wiem. Nie wiem co, nie wiem, piję w ogóle teraz wodę, bo moja kawa już... Już koniec. Koniec kawy. Tak naprawdę za chwilę wypiję drugą. Jestem uzależniona od kawy i to nie jest dobre. Nie no, kto w sumie ustalił tą zasadę, że, że to jest niedobre? Ja lubię kawę. Tutaj mam ubrania, bo idę na tą siłownię teraz. W sumie za jakieś dwie minuty powinnam wyjść. Na pewno tego nie zrobię i będę ostatecznie biegła na ten autobus, ale to nie jest problem. Myślę, że zrobienie kawy jeszcze zanim wyjdę, to jest naprawdę dobry pomysł. Mam... Nie no, prawie w ogóle już nie mam czasu, ale jakoś, jakoś to zrobię. Ja wychodzę, wrócę za jakieś cztery godziny.
Never sober, never choking, always smoking dope.
Pozdro.
Fuck them if they getting over. Got a month of coke because the kid the coldest. I ain't changed, I stay the same and maintain it. Safe to say the kid get older. Forever gang, I'm never switching over. Made a lane and niggas can't get over. I can't mess with rappers, they be bogus. Rather get a pack and keep it over. Big dripper, stand up in the ocean.
Jestem w domu. Kolejny piękny dzień. Tym razem wtorek, czyli dzień, który jest po prostu po poniedziałku, bo wczoraj był poniedziałek. Godzina chyba trzynasta. Wypiłabym kawę i zaraz, zaraz to zrobię. I potem wychodzę na siłownię. Czyli mój dzień będzie wyglądać dokładnie tak samo jak wczoraj. Ale to wszystko przez to, że Sandy sobie gdzieś tam wyjechała i z kim miałam się spotykać? No ja nie wiem, więc po prostu spędzam czas w samotności. Dopiero w piątek robię coś ciekawego. Mam nadzieję.
Dobra, przydałoby się tutaj powiedzieć albo pokazać coś wartościowego, więc pokażę Wam, czego używam do ust, bo akurat o to często są jakieś pytania. Więc zaczynamy od wazeliny jakiejkolwiek. Potem to zero osiem. To w sumie nakładam na sam koniec, ale dobra. Kredka do brwi zero piętnaście i ją też daję na usta. W sumie pierwszy daję to, potem daję to, potem daję konturówkę z N Y Xa osiemset pięćdziesiąt siedem, no i właśnie potem to. No także to właśnie daję na moje usta. Aktualnie, bo to się zmienia praktycznie co tydzień.
Never sober, never choking, always smoking dope. Fuck 'em if they getting over. Got 'em under coat because the kid the coldest. I ain't changed, I stay the same and maintain it. Safe to say the kid get older. Forever gang, I'm never switching over. Made a lane and niggas can't get over. I can't mess with rappers, they be bogus. Rather get
Będę teraz robiła Duolingo i wypiję sobie melisę, bo ja sobie ogólnie wmawiam, że mnie to uspokaja. Moja panda straciła jedno ucho. Nawet nie wiem, w jaki sposób. Czy ja mam coś do powiedzenia? Wydaje mi się, że nie. W sensie miałam, ale zapomniałam. Bo dzisiaj w mojej głowie jakby jest dużo myśli. Czyli w sumie prawie jak codziennie, ale dzisiaj naprawdę w miarę mądrze i nie wiem, do czego ja dążę, ale chciałabym też tutaj coś przekazać sensownego, ale chyba, chyba nie mam nic do powiedzenia aktualnie. Wiecie, co ja zrobię? Ja po prostu pomedytuję, okej? Mi medytacja serio pomaga. Nawet jak trwa pięć minut, to czuję się lepiej, tak spokojniej i w ogóle. Ja na co dzień nie jestem spokojną osobą, chociaż mogłoby się wydawać inaczej. Dobra, zrobimy pięć minut.
And shift all of your attention onto your breathing, taking slower, deeper breaths than you've taken all day so far. And let it know that it's okay to rest and relax for these next few minutes. That's natural. Just notice it and bring your attention back to
Szczerze, najchętniej teraz poszłabym spać, ale jest dwudziesta trzydzieści. Nie mogę tego zrobić, bo ja nie mogę tak dużo spać, to jest nienormalne. I poczytałabym książkę, ale skończyłam... Czemu ja jestem w takiej dziwnej pozycji? Skończyłam Potęgę Podświadomości. Czytałam ją chyba już piąty raz i skończyłam ją. I teraz dobrze by było zacząć jakąś nową książkę. Ale ja nie mam pojęcia, co ja chcę czytać, a nie będę czytać książek na siłę, jakichś losowych, żeby tylko coś czytać, bo to dla mnie nie ma sensu. Więc ja muszę znaleźć jakąś książkę, ym, no i zacząć ją po prostu czytać. No ale nic na siłę, dopóki nie znajdę czegoś sensownego, to nie będę czytała nic. Dobra, strzałeczka.